Jakie uzależnienia leczycie Państwo w swoim ośrodku?
W ośrodku AGNUS zajmujemy się leczeniem uzależnień od alkoholu, narkotyków, leków. Również zajmujemy się uzależnieniami behawioralnymi, takimi jak zakupoholizm, internet, również bulimia, seksoholizm.
Czym są to uzależnienia behawioralne? Jak one przebiegają? Jak możemy sobie je u siebie zdiagnozować? I czy jest w ogóle taka szansa?
No są to zapewne zachowania kompulsywne, czyli takie, które często powtarzamy. Może poprę to przykładem. Osoba, która bardzo dużo czasu spędza w internecie, tak, nie jest w stanie zająć się niczym innym. Tak? Czyli myślę też, że tutaj osoby bliskie narzekają na nieobecność wśród pozostałych członków rodziny, nie zauważają jej w normalnym funkcjonowaniu rodziny.
Czym jest zakupoholizm?
Zakupoholizm objawia się tym, że pomimo, że nie mamy już większych funduszy na karcie kredytowej, to i tak, i tak ostatni grosz jesteśmy w stanie wydać na wszystko jedno co. Na spełnienie najmniejszej nawet zachcianki. Wtedy osoba czuje jak gdyby wewnętrzne ukojenie i napięcie schodzi.